Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie informacyjnym. A dzisiaj wam przekażę news w Minecrafcie. Właśnie dzisiaj, trzydziestego lipca o godzinie dziewiętnastej zero zero w Minecrafcie wystąpi na scenie Viki Gabor. Yy, stream odbędzie się na kanale Nvidia GeForce Polska, yy, właśnie na Twitchu, yy, bo tylko niektórzy widzowie będą mogli oglądać ten koncert w, yy, w samym Minecrafcie. Yy, No ja jestem bardzo zdziwiony tą informacją, że yy, od tylu lat w Minecrafcie będzie taki wielki event, że będzie jakiś koncert w ogóle, jakikolwiek, bo w Minecrafcie nigdy nie było koncertów. No i po prostu od tylu lat, co gram w Minecrafta, takiego eventu nie było, więc też pewnie bardzo dużo osób nie wie o tym koncercie. Ja dopiero dzisiaj się dowiedziałem i to naprawdę przez przypadek, bo tak to bym nie wiedział nic. E, zobaczyłem to na shorcie w, na YouTubie, e, zobaczyłem właśnie tą informację. No i później zacząłem szukać na Google'u, na stronkach, no i właśnie na trzech stronkach jest napisane, że dzisiaj o godzinie dziewiętnastej zero zero w Minecrafcie pojawi się jakiś koncert. Więc no ja po prostu wchodzę teraz na stronę i zobaczymy, co, co właśnie piszą na tej stronce. Minecraft z pierwszym polskim koncertem, gwiazdą będzie Viki Gabor. Co wspólnego mają Viki Gabor i Minecraft R T X? Jeszcze niewiele, ale trzydziestego lipca się to zmieni. Do tej pory wirtualne koncerty były domeną zagranicznych gwiazd. Travis Scott przyciągnął do gry Fortnite ponad dwanaście milionów widzów, a podczas koncertu Marshmello na serwerach pojawiło się ponad trzy-, e, dziesięć milionów graczy. Teraz czas na Polskę. Wirtualna scena stanie tym razem w grze Minecraft R T X, a jej gwiazdą będzie Viki Gabor, laure-, laureatka siedemnastego konkursu piosenki Eurowizji dla dzieci. Transmisja z wydarzenia rozpocznie się trzydziestego lipca o godzinie dziewiętnastej na kanale Nvidia Polska w serwisie Twitch. Warto przy tym dodać, że Viki wystąpi ze swoim zespołem na prawdziwej scenie, a ich awatary razem z całą chore-, choreografią będą odzwierciedlone w grze Minecraft R T X. Po występie artystka spotka się z fanami w grze i rozda autografy, a ich fizyczne kopie zostaną rozesłane do uczestników koncertu, informują organizatorzy. I właśnie chciałem wam powiedzieć, że, e, tylko niektórzy będą mogli oglądać w Minecrafcie, a inni, wszyscy inni będą musieli oglądać na Twitchu, na, e, GeForce, e, Nvidia GeForce Polska. Zaraz zobaczę, e, e, który to dokładnie będzie. Czekajcie. E, Nvidia GeForce. Czekaj, a, ra- to trzeba, o, to jest chyba ten kanał. No, to jest ten kanał. I właśnie na tym kanale na żywo y, będzie dzisiejszy, y, dzisiejszy koncert Viki Gabor o dziewiętnastej. Y, chyba na tym kanale, a jak nie, no to może gdzieś ktoś na, Ju- na YouTubie będzie streamował, jakiś YouTuber y, z Minecrafta czy coś. No. A ja jestem bardzo zdziwiony tą informacją i dzisiaj właśnie sprawdzimy, czy to jest fake, czy nie fake. Moim zdaniem to może być fake, nie wiem czemu, ale po prostu to jest bardzo... Y, to jest bardzo... dzi- To jest... Zdziwiło mnie bardzo to, że właśnie jakiś koncert w ogóle w Minecrafcie ma być, no bo nigdy żadnych koncertów nie było w Minecrafcie. Fortnite było dwanaście milionów na Travisie Scotcie, no to w Fortnite były koncerty, no ale tam zawsze były jakieś eventy, a w Minecrafcie właśnie niekoniecznie nigdy właśnie nie było takich eventów, koncertów, więc naprawdę jestem bardzo zdziwiony, ale czuję, że yy, że wszyscy będą ciekawi tego eventu, tego wydarzenia i czuję, że będzie ponad dwadzieścia milionów oglądających. Ja tak czuję, że coś Forta to przebije, ten koncert. Coś czuję, że będzie więcej oglądających. Właśnie z tego powodu, że w Minecrafcie nigdy takich eventów nie było. Dzisiaj zobaczymy też wykonanie o dziewiętnastej. Jak to wykonali? Czy to będzie jak coś kozackiego, czy coś słabego? Ocenę i wszystko będziecie mogli zobaczyć na live o dziewiętnastej. A jak nie będzie live'a, no to wrzucę odcinek po koncercie. No i dzisiaj będę po prostu też nagrywał live'a i będę czytał informacje yy, o tym koncercie. Yy, będę różne informacje szukał, więc jeżeli chcecie, no to zostawcie dzwonek, no to ja wam po prostu y, będę na live'ach, odcinkach następnych przekazywał informacje y, na temat właśnie tego koncertu. A dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia, jeżeli chcecie y, więcej newsów, y, takich jak koncerty w Minecrafcie, czy takich rzeczy, no to zostawcie dzwonek, łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. A dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia, do następnego filmu. Dalej jestem zdziwiony, że dzisiaj o dziewiętnastej będzie koncert w Minecrafcie. Do zobaczenia, do następnego filmu. Cześć!